Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii MPG. Ze mną oczywiście jest Dziejuszka Boży.
Siema!
No i słuchajcie, dzisiaj zarobisty pomysł.
Cześć, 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 cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie.
A co jest zarobistym pomysłem? Zarobistym pomysłem będzie odnowienie jeszcze raz z Dziejuszką wyścigów Bożych.
A wiesz, że dzisiaj wygram?
No właśnie, bo Dziejuszka, nie oszukujmy się widzowie, Dziejuszka był poszkodowany, smutny, że ostatnio został tak zbezczeszczony przez Jarosława i w ogóle mówię do niego: Dziejuś, nie płacz stary, poklepałam go po tej łysej bańce, mówię: Dziejuszku Boży, ja mogę z tobą jeden na jeden zrobić wyścig, ty nie popłakuj, tak nie posrywaj w portaski.
Skończyło się aferą. Wiesz, że wygram.
No i Dziejuś zaproponował, żebyśmy się sprawdzili, mój nowy John Deere versus jego nowy Pawlak wstrętny.
Ej, ej!
Więc najpierw zrobimy wyścig, słuchajcie, ciągniczkami, sprawdzimy ciągniczki, a później wystawimy do testów Dziejusia Mustanga Gameplay Guya.
A ja wygram. Ja już zobacz, ja już szybciej od ciebie biegam.
Widzowie, Dziejuś wiecie, jak cwaniaczek, on najpierw rozgrzewa sobie tego MF-a i w ogóle ja wam powiem tak, ja jestem pewna swojej wygranej, więc mojego John Deere'ka ja nie muszę rozgrzewać sztucznie, tylko ja na zimnym silniku będę go pałowała, powiem wam szczerze.
John Deere. Wielki John Deere. Trzeba. Zobacz.
I widzowie, prosiłabym was, żebyście zostawili łapeczkę w górze, subskrypcję, weszli, zaobserwowali Instagrama, którego też macie w opisie, bo tam wstawiam pełne świetne okazy ryb, jak ta, która jest za mną tutaj, o szczupak, Gameplay Guy, tak zwany 8-metrowy.
Ja w takiej pozycji się sobą będę ścigał. Spójrz. Spójrz na mnie. Hej.
A jeżeli wy w kolejnym sezonie też chcecie łapać takie wielkie ryby, jak ten szczupak tutaj 8-metrowy, 50 kilo ważył, to prawdziwy szczupak, obiecuję wam. To zostawcie łapkę w górę, subika i podbijcie ten film, to wtedy rzucę na was taką miłą klątwę, żebyście nie musieli chodzić do szkoły, zasypię śniegiem, będą mrozy, odwołają szkoły, a jak przyjdzie lato, człowieku, same okazy będziesz łapał na rybach, obiecuję ci.
U.
A jeśli nie, no to wszystko będzie przeciwnie. Dobra, ja już.
Dobra, ścigamy się. Ja w takiej pozycji, zobacz, pokaż mi w takiej pozycji, jak ja się będę z tobą ścigał.
Czekaj, tylko trochę przepałuję go. Przepałuję go też trochę, no.
Ja w takiej pozycji z tobą wygram, wiesz o tym?
W jakiej?
No w takiej jak siedzę teraz.
Jaką ty masz tam pozycję? Bokiem?
Zobacz, nie tak. Tak, nie będę, ja tak. Zobacz.
I kierownicę tak do góry będziesz trzymał?
O.
Ty jesteś...
A jak?
To co ty jesteś, kurde, człowieku? To ty się wypierdoczysz na pierwszym zakręcie, jak tak kierownicę będziesz miał.
No to siadaj. Ścigamy się.
Dobra. A nie, panewka ci nie pójdzie bokiem? Jak ty tak pałujesz go?
Nie.
Dobra. Trąb. Człowieku, nie będziesz miał szans z moim O ty w kurde bity, w ciemię. No nie gadaj.
Ty lekki minus popełniłaś taki Jotka, że ty masz jakiś tur, obciążnik.
No. Nie mam ciążnika.
Aha.
Czemu ty mnie doganiasz?
A ile ty masz
Ej, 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 ej!
Po co na mnie skręcasz? Ile masz V-Maxu?
Ja... 52.
Ja mam 53, człowieku, ja cię V-Maxem porobię.
Ej! Ej!
Dobra, dobra, dobra. Dobra.
Franco!
Spokój. Ej! No kurde, tak nie robimy, stary! Tak nie robimy, stary, no! No. Standardowa trasa, widzowie, jak coś w wyścigu. Robimy standardową trasę. O, prawie, ej, ej, dobra, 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 bez spychania, ej, bez spychania, ej.
A kto zaczął spychanie?
Ej, ej, ale odpuściłam, ej.
Dobrze, to kołami się... Dobrze, koła są duże, że się kołami spychamy. Drzwi zaraz pójdą. Masz swój pas?
To zamknij te drzwi.
Umiesz się pasa trzymać?
Człowieku, ja lepiej zamknę te drzwi, bo ty jesteś nienormalny.
O, ja zamykam. Jatka! Jotka!
Sam jesteś jadka.
Jotka!
Ej!
Jętka! Ty jesteś dla mnie zamiętka.
Kurwo! Przepraszam. Nie chciałam tego powiedzieć. Mówiłam, że cię porobię. Bez ścinania zakrętów.
Spokojna bańka.
Widzę cię. Kurwa, bez ścinania zakrętów!
Letko był podcięty, nie był ścięty, bo on był podcięty.
Był ściany... Człowieku, to nie są prędkości, w których trzeba ścinać zakręt.
Trzeba.
Nie, nie trzeba, można uczciwie.
Bym się nie wyrobił inaczej.
Uczciwie. Bo ja na takich, co ścinają zakręty, to mówię na P.
A wiesz, że w tym MF-ie mam GPS-a? No.
No, stary, ciężko, żebyś w ciągniku za 350 tysięcy nie miał GPS-a, nie?
A wiesz, a ty masz GPS-a swoim?
Oczywiście, że tak nie widzisz żółtej kulki na dachu.
A, bo ty masz kulki, okej.
<laughs> No chyba prestiż, co?
A, bo jakaś kula, a jakiś taki, nie wiem, że co, że jak taksówka wygląda z daleka?
Nie, to jest tak zwana kula mocy w John Deere, człowieku. To jest kula mocy. A co ty tym padłem na moje podwórze chcesz parkować?
Zobacz ogólnie.
Przegrałeś wyścig właśnie. Łachudro.
Zobaczymy teraz.
5 koła mi dawaj.
Ale to był za darmo wyścig.
Nie był za darmo, miało być o pieniądze.
Dawaj, no, dawaj. Co, terenówką będziesz jechać?
Tak jesteś cwany? No oczywiście, że tak, terenówko ci porobię, a co?
Off mnie bity. Po tych ostatnich wyścigach to widzę, jak mi się lakier porysował.
Dobra, to jak nie chcesz mi dać 5 koła, to teraz zamiast o 5 koła, to o 10 koła wyścig, bo musisz mnie za tamten zwrócić.
Dobra, ale ustalmy, że no bez spychania się zróbmy, naprawdę, żeby to było uczciwe.
Ale jak tam wiesz, niechcący człowiek zahaczy?
Nie ma niechcący.
Dobra. Chyba że niechcący się zdarzy. Poczekaj, bo mi się chce kichnąć.
Gotowa? O.
Już?
No namyślam się, nie przerywaj mi, kurwa mać!
Słychać mój traktor? Słyszysz mój klakson?
Nie słyszę. Dobra, już mi się odechciało klikać, bo mi przerywałeś.
Spierduczył się. Ty musisz trukać.
Dobra, no.
Dwa były.
Trzy były ośle garganelskiej.
To trąb normalnie. Dobra. Ej!
Nie spycham, nie Ej!
Ale to było niesportowe.
Co ty masz takie przyspieszenie?
A, bo to trzeba jeszcze umieć biegi zmieniać.
O ty kurde gnoju.
O,
I trzeba, jeszcze musiałbyś się nauczyć skręcać, to w ogóle by było dobrze, nie?
zajebałem.
<laughs> I co wie? Czempionka jest tylko jedna.
Bo on nie hamuje, on nie hamuje.
A zobaczcie, oporu nawet nie miałem włączonego. Teraz w kolejnym wyścigu opór załączę.
A to jest jedno kółko czy dwa?
Kurwa, szmata. Nie, nie! Gnoju!
O pizda!
Zatrzymaj się! <laughs> Ty piso! O kurwa.
On bokiem, bokiem. <laughs> Ty lamusko! O tyż.
Ale byłam przed tobą, to mogłeś zauważyć, tak? To nie było oszustwo. Ja się tego zakrętu zawsze najbardziej boję! Nie! Kurwa! Nie! Pierwsza! Pierwsza! Nie! Pierwsza byłam! Bo się nie liczy, ty byłeś przed skrzyżowaniem! Kurwa. Wyjedź. Rumcesiku, proszę. Proszę.
Problem jest.
Wyjedź.
Problem jest.
No ja też mam problem.
U mnie jest problem tak wielki jak stąd do Kamczatki. Z powrotem.
<laughs> U mnie, stary, jak stąd na daleko. Gdzie ty w ogóle masz samochód?
Gdzie jesteś? No właśnie o to chodzi.
Nie wiesz, gdzie masz samochód?
<laughs> Nie, no, daleko dalej nie odleciałem.
Stary. <laughs> O kurde, dobra. Dobra, twój problem jest większy, stary, jednak. <laughs> Dobra, ale ja wygrałam, czy nie?
No wygrałaś, ale ja bym chciał zobaczyć, mam nadzieję, że w slow motion dasz powtórkę z tego wypadku. Ja czekaj, za koło. Tu, o. Przejedź mi po głowie, błagam cię.
Dobra, poczekaj, ja będę dawała gazu, a ty mi pomóż. Ja będę obniżała, podnosiła, obniżała, podnosiła, może w końcu wyskoczy.
O, jest.
Obniżam, podwyższam.
A ja?
O kurde, stary. Chyba trwałe uszkodzenia.
<laughs> <laughs> Dali im czadu, co?
No dali im popalić fest.
No powiem ci, że dowaliliśmy piździe uszu. A ja?
No czekaj, teraz ciebie trzeba wyciągnąć jakoś. Ja pierdzielę, na drugą stronę mnie wygięło. Dobra, czekaj, ja już gotowa. Jak teraz te gówno twoje wyciągnąć, powiedz mi. <laughs> Cholera wita. Dobra, dawaj gazu, a ja może... O, kapusta. Kapustę ci podłożę pod koło, czekaj.
O! Dawaj. Dawaj jeszcze. Jeszcze tej kapustki. Daj mi to.
Jarek się może nie obrazi. No. Kurde.
Bo przód siedzi. O!
Gdzie? O, i do tyłu, do tyłu, do tyłu. Czekaj, tą kapustkę mu odłożę, żeby się nie skapnął. Widzowie, tylko nie mówcie Jarkowi, że kapustki jego używaliśmy, żeby wyjechać samochodem z jego płotu.
A to on jest taki ten?
Co jest?
Sadownik, że on kapustę sadzi.
Ta, on sadowią kapustę, kurwa, wiesz, króliki hoduje.
Jak ja z tego lasu wyjadę.
Właśnie, wiesz co, problem jest taki, że on jest ogrodzony, musisz jechać aż do końca, no.
Obsranego jego lasu. No co za debil ogrodził las.
Tutaj dawaj, tutaj!
A!
Tutaj, lewo teraz!
Ja nie widzę przez te krzoki.
Dawaj! Tak jest, dobrze, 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 dalej, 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 dalej. I ja jeszcze przez podwórze. Albo dawaj ten, ty. Chodź tu.
Jeszcze jeden robimy?
Tak, robimy, ja cię pokonam teraz.
A teraz mnie nie pokonałaś?
Też pokonałam, ale to taka, wiesz, jednoznaczna decyzja sędziów, ale nie no, wygrałam oczywiście 10 koła dla mnie, nie?
Błagam. Ale poczekaj, bo ty też zawisłaś tutaj przecież.
Tak.
Czyli nikt nie wygrał.
Ja pierdolę, czyli remis?
Powtórka. No.
Dobra, ale dokładamy do puli, teraz o 20 koła.
No dobra. A dasz slow motion ten wypadek?
I ruszam z oporem włączonym. No postaram się, jak nie zapomnę, nie? Dobra.
Dobra.
Gotowa?
Gotowa?
To odliczam. O cholera. A co ty na takim wysokim zawieszeniu? Typie!
A?
Ej, no nie kombinuj!
To ty przykombinowałaś mnie na krawędzi, chciałaś zepchnąć.
Nie, ja próbowałem się w zakręcie wyrobić.
No i zajebiście.
Przepraszam! Ale też piznęłam jak coś.
Zajebiście. Oby tak dalej.
To nie było celowe, no, obiecuję ci, że to nie było celowe.
Oby tak dalej, tak dalej rób. Rób mi to.
Dobra, ty już jesteś zagrzany, ty chcesz mnie zbitować, chamie. Proszę cię, nie?
Kurwa! Koła mi urwało! Koła mi urwało!
<laughs> Chciałaś mnie spitować!
Ty pojechałeś?
A jak?
No nie gadaj!
Chciałaś mnie spitować.
Nie!
Frajerko denta. I nawet nie ścinam zakrętu.
Koła mi urwało!
Nawet zakrętu nie ściąłem.
Koła mi urwało! Koła mi urwało przez ciebie!
Długo na siebie czekać jeszcze trzeba?
A o ile się zakładaliśmy?
No 20 koła.
Kurwa.
Eee.
Serio?
No juk. Yes! Fuck you!
Czyli poczekaj. Jesteś na mecie?
To stoję. Fuck you!
Fucking. Dobra. Dogadamy się o 25 tysięcy.
No dobra.
O 25.
Dobra.
Ale na pewno mi dasz? Jak wygram?
No pewnie.
Ja na razie jestem 20 na minus, tak? Ty 20 na plus.
Tak.
Dobra. Odliczam.
Bo nie słyszałem jak coś nawet. No ale dobra.
Pocałuj mnie teraz w dupę, stary, wygrywam z tobą.
Ty sama siebie zaraz na zakręcie rozwalisz, wiesz o tym?
No i po co rzucasz na mnie klątwy takie? Po co to robisz? Po co tak pitujesz? Po co?
Sama się spitowałaś.
Gnoju, gnoju.
Zobacz, że ja nie pojechałem, tylko tu solidarnie z tobą czekałem.
Co ty czekałeś? Co ty czekałeś? Ty byłeś zablokowany, chamie, ty byś solidarnie czekał, tak jak wtedy, jak mnie koło się w drzewo wbiło. To ty na mnie czekałeś, czy poszedłeś w pizdu? Na mecie czekałeś, ty. Gnoju, gnoju wstrętny, co ty robisz?
<laughs> O kur...
Padako!
O kur... Dawaj, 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 Mustang, dawaj, kur, Mustang!
Padako! <laughs> Głupia.
Szmato!
Ścinam zakręt, od razu mówię. <gasps> Kurwa!
<laughs>
<laughs> Ty pisa!
Dawaj, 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 Mustang.
Nienawidzę tego zakrętu, nienawidzę go! Jak ciebie i twoich prezentów, gnoju! Jedź! Jedź terenóweczką! Tak jest, 25 koła!
O, nie wyhamowałem.
Dobra, 25 koła. Czyli ty jesteś 5 na minus, ja 5 na plus. Bo tamte 20 jakby ci oddałam i jeszcze 5 wygrałam.
Czyli co, koniec już?
No chyba, że chcesz jeszcze na przykład o 15.
Dobra, dawaj.
O 15? Ostatni raz.
Dobra, dawaj.
I jak ja wygram, to jesteś mi winny 20, a jak ja przegram, to jesteś mi winny...
15.
To jestem ci winna 10, okej? Tak?
Jak czemu 10?
No bo ja jestem 10 na plus teraz, a ty 10 na minus.
No jakoś tak.
Czyli jeżeli ja wygram, to jesteś mi winny 20, a jeżeli ja przegram, to jestem ci winna 10. Dobra, zaczynamy.
Poczekaj.
Gotowy?
Czekaj. Gotowy.
Oho, dobra, ruszył szybciej. On ruszył za starta teraz. Mhm.
Nie. Na niskim zawieszeniu, człowieku, Mustang się lepiej zbiera.
Ty pizdo.
Szmato.
Ej, no nie, no oszukałeś trochę teraz, Dziejuś.
Bo?
Oszukałeś trochę, stary.
A z czym?
No trochę mnie w konia zrobiłeś, nie?
Jak ty się sam rozbijasz, człowieku, na zakrętach?
No nie, właśnie mnie tak...
Lamusko?
Mi się wydaje, że mnie spitowałeś, nie?
To ty mnie na krawędzi chciałaś
<laughs>
Oby ci się kurwa koła urwały.
No weź, dobra, Dziejuś, Dziejuś, słyszysz?
Patrz teraz.
Kurwa, nie!
<laughs>
Dziejuś, dobra.
Tak jest!
Obyś się rozbił na zakręcie, obyś się rozbił. Za tą klątwę, co na mnie rzuciłeś, przez ciebie się rozbiłam.
Oby ci dupa spuchła, nie?
Obyś się rozbił na zakręcie tam, obyś się rozbił.
Żeby ci dupa spuchła.
A ja rzucam na ciebie to klątwę.
Szmato. O kurde, o kurde, o kurde. Uuu, a, o fucking!
Rozbiłeś się?
A!
Serio się rozbiłeś?
No co ty, na mecie stoję.
No nie, nie. Dobra, widzowie, muszę zapłacić temu gnojowi 10 koła. Żeby ci spierdolił ten Mustang.
Jest łatwo.
I cieszy tą mordę, mogłam mu tej szansy nie dawać.
<laughs>